Nie to, że chciałem dzisiaj rozmawiać o dzikach, bo to też nie jest jakiś główny temat, którym powinniśmy rozmawiać. No ale mamy najważniejszy temat dnia, no bo to jednak wiele, prawie wszyscy o tym mówią, że prezydent Karol Nawrocki zawetował ustawę, która miała przedłużyć przywileje Ukraińców w Polsce i myślę, że od tego zaczniemy. Marcin Możdżonek, Konfederacja, jest moim gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Będziemy właśnie o tym dyskutować, będę pana Marcina pytał. Debiut pana Marcina na do rzeczy, więc fajnie, że pan jest. Dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję za zaproszenie.
Zanim przejdziemy do rozmowy z panem Marcinem, chciałem tylko zachęcić do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania, podawania dalej. Zapraszam również do wsparcia, można postawić nam kawę. Zapraszam też tych, którzy mieszkają w Warszawie 28 na premierę książki Pawła Lisickiego o chrześcijańskim syjonizmie. To w Centrum Prasowym przy ulicy Foksal 3/5 w Warszawie w najbliższy czwartek od 19. Zapraszam również 2 dni później na tą samą imprezę do Lublina, gdzie jest spotkanie autorskie z panem Pawłem w Nocie Lublin przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej 3 od 14:30 w sobotę. Wstęp wolny na obydwie imprezy. Panie Marcinie, właśnie, no może krótki komentarz. Zawetowane to, że ci, którzy nie płacą, tak przynajmniej pan prezydent to uzasadniał, nie płacą podatków, nie dokładają się do budżetu, nie mają prawa, nie będą mogli mieć prawa, przynajmniej tak chce prezydent w swojej wersji ustawy, żeby coś takiego było. Jak pan do tego podchodzi, jak pan w ogóle widzi to, że koniec 800+ dla Ukraińców, którzy nie dokładają się do polskiego budżetu?
No, co do zasady jest to postulat bardzo mocno wolnościowy, progospodarczy. Ten, kto pracuje, ten, kto płaci podatki, może mieć z tego tytułu przywileje. Dlaczego miałyby ludzie, którzy nie pracują, mieć z tego tytułu cokolwiek? No a tym bardziej jeszcze ludzie, którzy nie są obywatelami naszego kraju. Uważam, że taka decyzja pana prezydenta jest bardzo kompromisowa wobec też oczekiwań niektórych grup społecznych, bo nastroje co do właśnie przywilejów, w tym przypadku Ukraińców, były bardzo różne, prawda? Więc zawetowanie przedłużenia tych przywilejów, no to jest bardzo słuszna droga, bo też, powiedzmy sobie jasno, bardzo wielu Ukraińców w naszym kraju po prostu ciężko pracuje. Jeżeli pracują, jeżeli nabywają te prawa, które mogą nabywać ciężko pracujący Polacy, no to tak, to mogą je mieć, ale też nie może być tak, a takie przypadki były, to było udowodnione, to było przecież wykazane wielokrotnie, że często pobierali świadczenia socjalne, a w naszym kraju nie przebywali, nadużywali zdecydowanie, delikatnie ujmując, a do takich sytuacji nie może dochodzić, ponieważ mamy być równi wobec prawa, nie może być tak, że Przyjeżdżali raz w miesiącu, żeby pobrać socjal i wracali do siebie na Ukrainie.
Tak, no, nadużywali tego nawet, bo delikatnie to ujmując, tak?
No tak to nie może działać, bo te pieniądze muszą zostać w naszym kraju i muszą pracować, muszą wejść do obiegu.
Ale w ogóle, bo ja uważam, traktuję tę całą sytuację trochę na kolejną taką wprowadzenie dyskusji, bo pobudzenie kolejnej tej dyskusji. To, że jednak, to jest mój punkt widzenia, właśnie chciałem o to pana zapytać, no tego, przepraszam za słowo, frajerstwa, jakie Polska reprezentowała przez te ponad 3 lata wojny, no bo ja rozumiem, że trzeba pomagać kobietom, dzieciom, uciekinierom, którzy rzeczywiście bali się, ale no to, co my zrobiliśmy, no właśnie, no już nie mówię o budżecie państwa, ale mówię o samych jako społeczeństwo, tak?
Pomagaliśmy i to bardzo mocno. Uważam, że jako polskie państwo, jako obywatele Polki i Polacy zdaliśmy test na człowieczeństwa z pomocy z bycia chrześcijanami na szóstkę. To my otworzyliśmy swoje nie tylko serca, ale i domy dla Ukraińców. Pomagaliśmy jak najbardziej i to jest naturalne, normalne. No ale w pewnym momencie też przychodzi już proza życia, mija czas, 4, 5 miesięcy, 6, rok. No i ludzie, którzy tutaj są, my ich przyjęliśmy, no też muszą zacząć się asymilować, zacząć pracować, zacząć chodzić do szkół. I w wielu przypadkach też tak było. Ale nie można utrzymywać już tych przywilejów. Pewne rzeczy się kończą, muszą ci ludzie wejść w normalne tryby, takie jak wchodzą wszyscy Polacy, no bo to jednak było rozczarowujące dla wielu z nich, że my musimy czekać w kolejkach do lekarzy, bo też były takie przypadki, a niektórzy mają listę, są wpisywani na listę pierwszeństwa, tylko z racji tego, że mają inne obywatelstwo i są traktowani priorytetowo. Nie, tutaj mamy być traktowani przede wszystkim Polacy na pierwszym miejscu, Polska na pierwszym miejscu i oczywiście będziemy pomagać, ale jeżeli ludzie, którzy do nas przyjeżdżają, zaakceptują w pełni nasze zasady, naszą historię, kulturę, język i będą dokładać się do budżetu państwa, tak, no wtedy też mogą nabyć te same prawa.
Pytanie jest takie, bo niewątpliwym jest to, że pan prezydent Karol Nawrocki został prezydentem naszego kraju przy wsparciu elektoratu Konfederacji i Grzegorza Brauna.
Zdecydowanie tak.
Zdecydowanie tak. To pokazują wszystkie, to jest ponad wszelką wątpliwość. Czy to jest takie potwierdzenie właśnie tego elektoratu, że słuchajcie, no to nie było nadaremne, że ja jednak, bo to elektoraty pana partii i Grzegorza Brauna to są takie elektoraty, które no, ewidentnie są przeciwko tej polityce wobec Ukrainy, która była do tej pory w naszym kraju.
Tak, zdecydowanie elektorat
Czy też pan to tak odbiera trochę tak, że patrzcie, no dobra, dotrzymuję słowa, dotrzymuję tego obietnicy, że będę pilnował Polski, tak jak wam obiecywałem, za to, że wsparliście mnie w wyborach.
Wsparliśmy w wyborach, tak, i elektorat oczekuje twardej polityki i stawiania Polski na pierwszym miejscu, co też Karol Nawrocki teraz w pewien sposób spłaca. Zgadzam się z tym oczywiście.
Zawetowanie ustawy o podwyżce akcyzy i podatku cukrowego, no to jest jasny przykład na to, że deklaracja toruńska, którą podpisał ze Sławomirem Mentzenem, działa, że to był słuszny kierunek i tutaj bardzo dziękuję za to weto. A tak samo teraz w przypadku wetowania tych przywilejów dla Ukraińców też jak najbardziej to spełnia oczekiwania elektoratu Konfederacji, która jest propolska.
Najbardziej podoba mi się, bo pan prezydent wysłał do Sejmu swój jak gdyby projekt ustawy i w tym nowym projekcie jest przede wszystkim jedno. To, że zrównuje symbole banderowskie z nazistowskimi, znaczy dla mnie to jest jedno i to samo tak naprawdę, i komunistycznymi w kodeksie karnym. Oburzenie jest lewej strony. W ogóle rozumie pan to? Bo ja nie do końca tego jestem w stanie zrozumieć, bo komunistyczne, nazistowskie B, ale banderowskie ok, albo cisza nad grobem.
No, <clears throat> trudno jest to zrozumieć oburzenie, ponieważ Bandera, czczenie Bandery, który jest zbrodniarzem wojennym, no mamy nierozliczone sprawy.
To jest tak jak Hitlera, no.
Nie usłyszeliśmy do tej pory przepraszam, nie dostaliśmy zadośćuczynienia. My jako, uważam, naród jesteśmy w stanie wybaczyć wiele rzeczy, ale to trzeba spotkać się przynajmniej po drodze, a na razie gesty wyciągniętej ręki są tylko robione z naszej strony, bo dalej ekshumacji jak nie było, tak nie ma. Temat Wołynia nie jest w ogóle wyjaśniony należycie, tak jak powinien być. Ofiary nie są uszanowane, rodziny tych ofiar nie są zadośćuczynione. Więc nie, zupełnie nie rozumiem, dlaczego można oburzać się na to. Stepan Bandera był zbrodniarzem. Koniec i kropka.
No właśnie, no i jego jakiekolwiek tutaj hołubienie, jakiekolwiek oddawanie mu czci jest no, czymś karygodnym. Dobrze. I w tej ustawie ma być jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Przedłużenie, co jest też moim zdaniem bardzo dobrym pomysłem, nadawania obywatelstwa polskiego z 3 do 10 lat.
To też bardzo ciekawy pomysł i też go w pełni popieram. Taki niejako wydłużony staż na to, żeby być Polakiem, żeby w pełni poznać, jaką mamy kulturę, jakie mamy zwyczaje, co tkwi w nas, dobrze poznać język, cały nasz system, poznać Polki i Polaków tak naprawdę i wtedy faktycznie dany człowiek może się zdecydować, tak, chcę być razem z wami, chcę być jednym z was, proszę bardzo, przyjmujemy. A ci, którzy tego nie przetrwają, no, to będzie takie naturalne sito dla odsiewania tych, którzy Polakami może nie powinni zostać.
Mamy taką sprawę, bo dużo się dzieje, jeśli chodzi o tą ukrainizację Polski i to wszystko. Czy myśli pan, że Karol Nawrocki chce to jakoś zatrzymać, żeby oczywiście jakoś to w sposób bardzo inteligentny przeprowadzić, żeby to nie szło aż tak za daleko? I co pan sądzi o tej reakcji lewicy dzisiaj? No, kwik jest ogromny.
To, co czytam, to powiem szczerze, że chociaż inaczej, nie, no to co widziałem ostatnio na kanale Zero i pana wywiad z panią posłanką z Lewicy, to jej wypowiedzi nie wiedziałem, co mam zrobić, czy się śmiać, czy płakać, czy zastanowić się, czy to się dzieje naprawdę, czy się uszczypnąć. No to właśnie co się dzieje z tą lewą stroną? Ja rozumiem, że każdy może mieć inne poglądy i żyjemy w tak zwanej demokracji, ale tutaj już jest jakiś, przepraszam, odpał. Jak pan to skomentuje w ogóle? No, że...
Mamy wolność słowa, wolność wypowiedzi. Wszystkie strony sceny politycznej z tego skwapliwie korzystają, lewica też. Co się z nimi dzieje? No, szczerze mówiąc, niespecjalnie mnie to interesuje. Oni żyją w swoim jakimś świecie, ułudzie, w bańce. Bardzo proszę. Większości Polaków, znakomitej większości, nie interesują te problemy, które oni stwarzają i z którymi próbują dzielnie walczyć. Jednak większość z nas ma inne problemy na głowie. Rachunki za prąd, rachunki za gaz, czynsze, ceny w sklepach, to są te problemy, którymi chcą się zajmować. Ja też wolałbym się tym zajmować, jak nasza gospodarka ma funkcjonować, żeby było nas stać na te wszystkie rzeczy, żebyśmy mogli żyć godnie, a nie zajmować się ideologicznymi sprawami, które są naprawdę drugorzędne przy tym, co się dzisiaj dzieje. No, przypominam, mamy pełnoskalową wojnę za naszą wschodnią granicą.
Pytanie moje właśnie, co jest największym problemem teraz Polski? Abstrahując od tych ideologicznych rzeczy, bo ile można uciekać, wciskając propagandę ludziom w mediach, powiedzmy, mainstreamowych? No wcześniej te rzeczy, które zostały powzięte przez obecny rząd i wcześniejszy, no to będziemy musieli za to zapłacić. Albo uciec z Unii Europejskiej. <laughs>
Ja nie sądzę, żeby tak się stało, ale faktycznie musimy dźwignąć naszą gospodarkę, musimy faktycznie zmodernizować naszą armię, unowocześnić ją, wprowadzić odpowiednie systemy. Wydajemy tyle samo pieniędzy na zbrojenia, prawie że tyle samo, co Izrael, a gdzie jest armia izraelska, a gdzie jest nasza izraelska, jakie potencjały. Oni wystawiają 600 tysięcy ludzi w pełni gotowych do boju, a my czy wystawimy 200? Mam poważne wątpliwości. A mamy bardzo potężnego, odwiecznego wroga, jakim jest Rosja, która w swojej doktrynie ma jasno nakreślone cele, czyli granica Wszechrosji na Odrze. To są realne problemy. Gospodarka jest naszym problemem. Nie mamy elektrowni atomowych, mamy problemy z cenami energii, z cenami prądu. No, zacznijmy też zajmować się tymi właśnie bardzo poważnymi, potrzebnymi nam wszystkim rzeczami. Temat CPK następny leży i kwiczy, za przeproszeniem. Nic się z tym wielkiego nie dzieje. Przez półtora roku to się udało temu rządowi co najwyżej opóźnić i to bardzo skutecznie realizację tego projektu.
No to na czym to polega? Bo może dyskusję powinniśmy poprowadzić w innym kierunku. Może to w ogóle właśnie czas wymienić tę elitę polityczną. Mamy ten popis, PiS, PO, ja mówię, że jedno zło.
które się bije, dwa klany, które mam nadzieję, że do tego właśnie dzisiejszą decyzją i innymi decyzjami w przyszłości pan prezydent zmieni, ale mówimy tutaj jednak o dwóch najważniejszych partiach, które prowadzą, no ta wojna prowadzi nas w otchłań.
No, proszę zauważyć, jakie są sondaże. Oczywiście możemy na nich tylko, <clears throat> to są prognozy, ale zawsze, jeżeli przyjmiemy je za odzwierciedlenie nastrojów społecznych, no to powoli nasze społeczeństwo ma dość tej wojny, tej nawalanki, okładania się tą pałką polityczną, czy też inną, medialną. Nie chcą. Młodzi ludzie, czyli te w tym przedziale, bo mamy na to badania od 18 roku życia do 40, oni już traktują POPiS jako obciach, jako coś, co jest dla nich jakąś historią i takim niefajnym, że tak powiem. Na nich już ten konflikt nie działa. My, wy pisowcy, wy peowcy i ta ciągła przepychanka, to po prostu nie działa. No ale jeżeli te partie dalej chcą w to iść, no to bardzo proszę, ja nie mam nic przeciwko, niech dalej ten przekaz sobie sączą. Idzie wiatr zmian. Jestem bardziej niż przekonany, że następne wybory parlamentarne, one są tak naprawdę najważniejsze, nie te, które były w 23 roku, tylko te, które teraz...
Co każde wybory są, bo to jest tak, panie Marcinie, tak?
Nie. <clears throat> Nie, ale ja przed tamtymi wyborami mówiłem, że one wcale nie są najważniejsze, to będzie tylko odsunięcie PiSu od władzy i nic poza tym.
Aha, okej.
I to faktycznie był jedyny postulat, jaki został spełniony przez obecną koalicję rządzącą. Ale teraz te wybory będą bardzo, bardzo ciekawe, bo one zaczną ustawiać scenę polityczną pod nowe pokolenia, które wchodzą do polityki.
Mhm. No właśnie, czemu pan jest w polityce? Ja bym widział pana jako działacza, szczególnie piłki siatkowej, chociaż z drugiej strony obecny prezes ma takie sukcesy, że... Ale też był siatkarz, że gdyby myślałem, że, tak, że pan dołączy do niego i będzie i team i w ogóle. A tak na poważnie, dlaczego polityka?
Polityką interesowałem się od zawsze. Miałem taki plan, który sukcesywnie realizuję po zakończeniu kariery. Nie idę tam po sławę, nie idę tam po pieniądze. Chcę po prostu działać. Lubię działać, nie boję się odpowiedzialności, lubię brać na swoje barki, nie boję się wyzwań. Pokazywałem to chociażby w swoim poprzednim życiu zawodowym, tak to ujmę.
Mhm.
I teraz czas na kolejne zmiany. Są obszary, w których jak najbardziej jestem w stanie się sprawdzić.
No dobrze, okej, zobaczymy. Jeśli chodzi o Konfederację, to uważa pan, że Konfederacja będzie odgrywać najbardziej znaczącą rolę w najbliższych wyborach parlamentarnych?
Mam nadzieję, że będziemy tym języczkiem uwagi, bo obecne sondaże na to wskazują, ale podchodzimy do tego z dużym spokojem i pokorą, bo w polityce, a szczególnie w tej polskiej, różne rzeczy mogą się wydarzyć i to nie jest powiedziane, że taki stan rzeczy może się utrzymać. Możemy być wyżej, możemy być niżej. Tego tak naprawdę nie wie nikt, ale z całą pewnością pracujemy na to, aby być tym graczem, który będzie mógł decydować o przyszłości przyszłego rządu w naszym kraju.
Dobrze, to jak naprawić tą Polskę z punktu widzenia mojego i miasta rodzinnego, czyli Olsztyna i pana, którym jest pan radnym?
No bo na przykład właśnie taki Olsztyn to piękne miasto, pięknie położone, a no coraz bardziej wyludnia się.
Wyludnia się.
Jak przeciwdziałać temu?
Przede wszystkim trzeba stworzyć porządne warunki w przepisach, w administracji, w podatkach. No to z poziomu centralnego można tylko i wyłącznie zrobić korzystne dla tych, którzy chcą mieszkać w takich miastach jak Olsztyn, żeby się nie wyludniały. Olsztyn ma jeszcze jeden problem. Nie ma dobrze płatnych miejsc pracy dla wysoko wykwalifikowanych pracowników.
Pracy.
Tego po prostu nie ma, nie istnieje. A to jest miasto idealne do tego, żeby przyszedł przemysł IT, bankowość, centra rozliczeniowe. Ale żeby takie rzeczy powstały, to potrzeba współpracy miasta, Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, tych firm, tak naprawdę całego naszego regionu, żeby miał też kto pracować, żeby ci ludzie przychodzili. I to pociąga za sobą szereg bardzo dobrych rzeczy, czyli pobudzenie rynku deweloperów, te mieszkania się bardziej, chociaż to zaraz to może źle zabrzmieć, się sprzedają, ale to za sobą, to przyciąga mieszkańców, mieszkańcy płacą podatki.
Mhm.
Rozbudowujące się osiedla tworzą usługi i tak dalej, i tak dalej. I to zaczyna po prostu się nakręcać. A w Olsztynie brakuje miejsc pracy, brakuje wysoko wykwalifikowanych. Tego po prostu w naszym pięknym mieście nie ma.
Ile to jest? Zawsze miałem problem z liczeniem. 11, 12 jezior dookoła miasto.
W granicach administracyjnych Olsztyna jest 11 jezior. Także, proszę Państwa, i jeden z największych lasów miejskich, także chce się żyć.
11, dobrze pamiętałem, tak. No. Dobrze, to kandydat na prezydenta Olsztyna, czy jednak do Sejmu, albo do nawet, bo z tego co wynika, jak patrząc na dzisiejsze sondaże, to Konfederacja będzie no, głównym rozgrywającym w koalicji przyszłej.
Wybory parlamentarne są pierwsze, więc myślę, że na tym się skupię w pierwszej kolejności.
Dobra, czy to był taki plan, żeby najpierw, żeby się nauczyć trochę polityki na bardziej szczeblu niższym, a potem pójść do wyżej? Bo zaraz z innej strony tak patrzę na media, to mówię, o, Możdżonek tu, Możdżonek tam, Możdżonek... Dobrze, niech się pan rozwija, bardzo super, życzę jak najlepiej oczywiście, ale to co, taki plan był, żeby najpierw zaczynamy szczebel niżej trochę,
Polecam każdemu politykowi przejście przez szczebel samorządowy, bo to jest ciężkie, to trzeba też się dogadywać, żeby spełniać też oczekiwania swoich wyborców, żeby spełniać potrzeby mieszkańców.
to z drugiej strony to jest ciężkie, to jednak to jest ciężki kawałek chleba.
Trzeba się potrafić porozumieć ponad podziałami i dla mnie świetna lekcja i naprawdę dobra nauka na przyszłość. Ja też do polityki wchodzę nie z marszu, tylko przygotowuję się oczywiście, poszerzam swoje kompetencje i cały czas się uczę, bo trzeba się rozwijać.
Czyli co, Marcin Możdżonek w nowym rządzie ministrem sportu?
Aby tak się stało, to jest bardzo ciekawe, bo my od swojego prezesa Sławomira Mentzena dostaliśmy bardzo jasny przekaz. Jeżeli ktoś z was powiedział, ktokolwiek myśli o tym, żeby zostać ministrem, czy pełnić tego typu funkcję w naszym kraju, to ja muszę mieć tutaj pełny plan na to ministerstwo, żeby nie było tak, jak obecna koalicja rządząca wchodzi bez planu, tylko dzielą się ministrami, jak łupami, rzucają to na stół i ten to, ten tamto, tylko mamy mieć plan, pakiet ustaw, nowelizacji, plan na dane ministerstwo, jak struktura organizacyjna, administracyjno-organizacyjna ma wyglądać, z jakimi ludźmi chcemy współpracować, wtedy, żeby było można usiąść do negocjacji już z przyszłymi koalicjantami. I to jest bardzo rozsądne, żeby wejść i zacząć od razu pracować, a nie myśleć nad tym, w którą stronę można iść.
Zadawane to było pytanie wiele razy, no ale koalicja z PiS-em jest możliwa? Wasza?
Jest możliwa, dlaczego nie?
O, bo chociażby wy jesteście wolnorynkowcami, a tamci socjaliści.
To prawda.
<laughs> No.
Zobaczymy, dlatego najciekawsze będzie negocjowanie umowy koalicyjnej. Jeżeli do takiego dojdzie, bo jesteśmy otwarci tak naprawdę na umowę z każdym, zobaczymy, czy każdy jest gotowy na przystąpienie do niej na naszych warunkach.
No dobrze, wracając do głównego tematu. Czy my powinniśmy wystawić rachunek po zakończonej wojnie, bez względu na jej rezultat, Ukrainie?
My już powinniśmy dawno wystawiać rachunki. Oddaliśmy już ponad 100 miliardów złotych. To jest tak naprawdę chyba już niepoliczalne, ale z tego, co rząd przedstawiał, i tamten, i ten, to już mamy ponad 100 miliardów pomocy. I tak, my powinniśmy uczestniczyć w procesie odbudowy, my powinniśmy zarabiać na tym. Jak może to niektórych szokować, ale my musimy dbać o własne interesy, o własne państwo. Przypominam, polityka poklepywania po plecach, mówienia ładnych, okrągłych słów, tych, że ktoś nas lubi bądź nie, się w ogóle nie sprawdza. To jest polityka, przepraszam, dla frajerów. My mamy swoje interesy i mamy o nie dbać.
Właśnie może czas mówić głośno, że no, rządy, które były do tej pory, mówię tu też o Prawie i Sprawiedliwości i ten obecny, zachowuje się jak frajer wobec Ukrainy.
No, jesteśmy bardzo, nie wykorzystujemy swojej szansy, nie wykorzystujemy swojej pozycji, bo jesteśmy hubem, przez który idzie cała pomoc do Ukrainy i powinniśmy to zdecydowanie lepiej wykorzystywać. Nasze firmy już powinny negocjować jak najlepsze warunki na to, aby odbudowywać Ukrainę. To nasze firmy zbrojeniowe powinny produkować i dostarczać nam jak najwięcej sprzętu, przy okazji zabezpieczając nas. Na przykład na każdy karabin wyprodukowany u nas w fabryce powinien jeden, dwa zostawać u nas w kraju. No, mniej więcej tak to powinno wyglądać.
Jaki jest największy problem Polski z punktu widzenia Olsztyna i radnego Olsztyna?
Obecnie uważam, że no mamy takie dwa. Energetyka. Tu powinniśmy bardzo mocno pracować i to wszyscy razem dążyć do tego, żebyśmy mieli jak najtańszą energię, żeby nasza gospodarka mogła być konkurencyjna. No i dwa, bezpieczeństwo, modernizacja armii, wzmocnienie tej armii i całego bezpieczeństwa nas wszystkich.
No tak, wszystko oddaliśmy. Sprzęt idzie, ale dojść nie może. Poza tym fachowcy mówią, że nawet jeśli on przyjdzie, no to przeszkolenie odpowiednich podoficerów, oficerów do tego obsługi to jest rok, dwa. Więc czasu nie mamy, a tu wszystko gdzieś w powijakach.
Dlatego musimy ciężko pracować. No, tutaj tych kwestii nie rozsądzimy. Wojna nie przychodzi z dnia na dzień, tylko to jest bardzo długi proces, o którym wszyscy w jakimś stopniu wiedzą, mniejszym lub większym. No, ale tutaj nie chcę zagłębiać się w te kwestie, tutaj zostawmy to ekspertom.
Dobrze, na koniec. Czy jednak dojdzie kiedykolwiek znowu do powrotu ugrupowania Grzegorza Brauna do Konfederacji, pana zdaniem?
To trzeba byłoby się zapytać liderów. No, Grzegorz Braun wygrał karierę solową, że tak to określę, i myślę, że nie będzie chciał na trasę koncertową już dołączać do żadnych grup i nie będzie powrotów.
Marcin Możdżonek, Konfederacja. Bardzo panu dziękuję za rozmowę i za wizytę w studiu.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu, zachęcam do subskrypcji, lajkowania, udostępniania, komentowania, podawania dalej tego nagrania i innych, które znajdują się na naszym kanale. Zapraszam również, kochani, do wsparcia. Można postawić tam kawę pod tym adresem. Zachęcam również do wizyty, jeśli mieszkacie w Warszawie i okolicach, w czwartek 28 sierpnia na promocję, premierę oficjalną najnowszej książki Pawła Lisickiego o chrześcijańskim syjonizmie, Mesjasz i Trzecia Świątynia, a 2 dni później zapraszamy do Lublina, również na podobne wydarzenie. Paweł Lisicki również będzie w Lublinie w sali NOT przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej o 14:30 na obydwa wydarzenia. Oczywiście wejście wolne. Teraz dziękuję za uwagę, kłaniam się nisko, do zobaczenia, do widzenia.